Witam wszystkich. Właśnie zaczynamy nowy sezon, nową rundę wiosenną. Wszyscy się bardzo cieszymy, że wreszcie po tym długim okresie przygotowawczym, zimowym możemy ruszyć z rozgrywkami ligowymi. Jeśli chodzi o zmiany w naszym zespole, to były one bardzo małe. Odszedł jeden zawodnik, Kamil Karcz, w jego miejsce przyszedł zawodnik L K S-u Wilkowice, Kacper Śledziak, zawodnik, który będzie się chciał tutaj próbować. Mam nadzieję, że sprosta zadaniom i wymogom naszej ligi. Jeśli chodzi o okres przygotowawczy, przebiegał on dobrze, harmonijnie, w sposób taki, jakbym sobie życzył. Tutaj z tej strony chciałem bardzo podziękować zarządowi, że umożliwił nam możliwość treningu na boisku ze sztuczną nawierzchnią. Z mojego, z mojego punktu widzenia jako trenera było to bardzo istotne, bo wiele rzeczy w kontekście taktycznym można zrobić tylko na boisku pełnowymiarowym. Dlatego bardzo się cieszę, że mogliśmy trenować w taki sposób. Oprócz tego trening na Orliku, trening w siłowni, trening wytrzymałości szybkościowej, tlenowej, szybkościowej. Także dotknęliśmy wszystkiego, czego chcieliśmy. Mam nadzieję, że będzie to widać w, naj-, w najbliższej, w najbliższej rundzie. Jutro wyjeżdżamy na pierwszy mecz, na trudny teren do Niecieczy. Gramy z, z rezerwami Termaliki. Natomiast za tydzień zapraszam wszystkich kibiców na pierwszy mecz rundy wiosennej z drużyną Wolanii. Mam nadzieję, że zwycięski dla Beskidu.